Przed nami kolejny program Nasz Sportowy Tydzień. Witam i zapraszam. Rozpoczynamy od piłki nożnej. W lidze okręgowej Polonia Iłowo pokonała MKS Korsze 3-0. Gole zdobyli Przemysław Radziszewski 2 i Artur Gawenda. W następnej kolejce Polonia grać będzie z GKS-em Stawiguda. Iskra Narzym wygrała mecz w Orżynach 3-1. Gole zdobyli Sylwester Pieckowski, Dawid Arczewski i Szymon Gęsicki. W następnym meczu Iskra zagra w Janowcu Kościelnym z Orłem. Wel Lidzbark przegrał u siebie z Kadynami 2-4. Gole dla Welu Grążawski i Komoszyński. W następnym meczu Wel grać będzie w Nowym Mieście z Drwęcą. W klasie A MKS Działdowo wygrał z Rozwojem w Iławie 3-0. Gole zdobyli Kacper Szostek, Krystian Szczepański i Hubert Madej. W następnym meczu MKS zagra w Działdowie z drużyną Sampławy. Delfin Rybno przegrał w Szymbarku 1-4. Honorowego gola zdobył Bazyli Jabłonowski. W następnym meczu Delfin zagrał u siebie z Radomiakiem Radomno. Bieganie. W sobotnim biegu na 5 km w Malinowie startowało 29 osób. Wygrał Józef Stramski, a wśród pań najlepsza była Natalia Wiśniewska. W biegu poprawiono dwa rekordy życiowe i odnotowano 4 debiuty. Tenis ziemny. Na kortach działdowskiego stadionu rozegrano Mistrzostwa Miasta o puchar dyrektora Mosir Kacpra Leśnego w grze pojedynczej mężczyzn. Startowało 19 zawodników. Wygrał Marcin Romanowski z Żuromina przed Konradem Kosińskim z Działdowa. Trzecie miejsce zajął Mateusz Winnik z Działdowa, a czwarte Mateusz Gruz z Żuromina. Łącznie w zawodach rozegrano 34 pojedynki. Organizatorzy turnieju Działdowskie Towarzystwo Tenisowe oraz Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Działdowie. A teraz o tenisie stołowym. W meczu inauguracyjnym polskiej Superligi działdowski Dekorglass wygrał z Energą Toruń 3-0. W meczu grali i punktowali Jakub Dyjas, Samuel Kulczycki oraz Jonatan Grot. W naszej drużynie zadebiutował Kulczycki i od razu trafił na wyjątkowo trudnego rywala, Japończyka Arinobu. Nasz zawodnik po zaciętym pojedynku wygrał 3-2, a piąty, decydujący set zakończył się wynikiem 6-5. W najbliższy piątek kolejny mecz i to na szczycie. Dekorglass grać będzie w Grodzisku Mazowieckim z Bogorią. Spotkają się mistrz i wicemistrz Polski z poprzednich rozgrywek. A w niedzielę, także na wyjeździe, Dekorglass zagra z drużyną Olesna. Na Mistrzostwach Polski LZS w Brzegu Dolnym zawodnik Dekorglassu Patryk Lewandowski został mistrzem Polski w kategorii młodzieżowców. Gratulujemy!
To na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień w naszym kolejnym programie. Do widzenia Państwu.